Wyszłaś właśnie z sali, jak wrażenia? Takich tematów się spodziewałaś?
Y, Właśnie dokładnie strzeliłam w tematy, bo właśnie wczoraj obstawiałam, że będzie albo potop, albo wesele. No i okazało się, że jednak strzeliłam w oba tematy, a w obu nie czułam się najlepiej. No stwierdziłam, że jednak potop to będzie coś, co na podstawie tego fragmentu będzie łatwiej y, opisać cały ten fragment niż, y, niż z wesela.
Matura dopiero się zaczyna, jutro drugi egzamin pisemny, matematyka. W czym czujesz się pewniejsza? Przedmioty ścisłe czy humanistyczne?
No tak naprawdę, jeżeli chodzi o mnie, to tylko język angielski, także ja czekam na środę. Czekam na środę, y, na podstawę i na rozszerzenie w tym samym dniu, także też tutaj trochę godzin spędzę, ale jednak ten angielski to jest jednak coś, co, co ja się czuję najpewniej.
Czyli najbliższe dwa dni też egzaminów. Powiedz, jaki masz po- sposób na to, żeby się zrelaksować?
Planowałam się nauczyć y, zadań o, ostatnich z matematyki za pięć punktów, <laughs> ale nie wiem, czy mi to wyjdzie, także no, jestem tak zestresowana, że y, nie planuję się jednak uczyć, bo nie, nie wiem, jutro będzie jeszcze gorzej, jeżeli się dzisiaj skupię jeszcze bardziej na tym. Już stwierdziłam, że już jest, już jest jednak za późno, bo przez te trzy lata jednak trzeba było coś robić, a nie dzień przed maturą, trzeba jednak odpocząć.
No to jeżeli chodzi o maturę z polskiego, to według mnie były bardzo ciężkie tematy, bo pierwsze to był Potop, drugie to było Wesele. Mimo że obydwie książki nie należą do specjalnie ciężkich, to były tak dobrane fragmenty i tematy, że okazała się matura bardzo ciężka. E, Raczej obstawiałem e, na coś bardziej e, współczesnego. Możliwe też, że i na Wesele, na jakąś dżumę, ale Wesele był wybrany chyba najgorszy fragment, jaki jest w całej tej książce, więc...
Nie było aż tak źle, jak się spodziewałem.
Daliśmy radę, powiedzmy, że, że było dobrze.
A tematy jakie? Takie, jakich się spodziewaliście?
No, potopu się za bardzo nie spodziewałem, ale nie był ciężki temat. Szło sobie poradzić spokojnie.
Po to i co jeszcze?
Potop i wesele. Wesele osobiście wybrałem Potop, był łatwiejszy do, analiza- do analizy i zrozumienia tekstu. Dla mnie osobiście.
Później jakie macie plany po szkole? O studiach już myśleliście? Jakie kierunki są na topie?
Tak, i ja osobiście na A W F pójdę, ale jeszcze do końca nie wiem, na który kierunek. A po, ma- po maturze w sumie do, do pracy teraz na wakacje.
Ja do Krakowa na Jagiellonkę albo na U Ś. W Katowicach na historię bym chciał iść.
A pomysły, jak się zrelaksować przed następnymi egzaminami, jakie macie?
Komputer. <laughs> Komputer i, i sport pewnie. No, na rower pójdę. Na pewno na rower, żeby się troszeczkę oderwać od rzeczywistości.